Panie ministrze, nagroda Omnia Enim Aegris. Wszystko dla pacjentów. Każda lista refundacyjna przynosi dobre zmiany dla pacjentów. Jak panu się to udaje i co w najbliższym czasie, na co w najbliższym czasie mogą liczyć pacjenci?
No, zawsze jesteśmy dla pacjentów. W związku z tym staramy się coś nowego dać. Różne to są populacje, czasami większe, czasami mniejsze. No teraz na pewno z kilku rzeczy, no teraz w ogóle będzie znowu bardzo duża kolejna lista, refundacja apteczna, bardzo oczekiwana od roku co najmniej dla pacjentów z niewydolnością serca i to są flozyny. Dwie flozyny, które są dosyć dużo sprzedawane w pełnej odpłatności dla pacjenta, w związku z tym ta odpłatność zdecydowanie się pomniejszy dla pacjentów, no i będzie ta niewydolność zdecydowanie lepiej leczona, także z tego się bardzo cieszę. No i dwa trochę refundacji w programach lekowych, całkowicie zmieniony program raka wątrobowo-komórkowego. Wszystko, co się dało pozmieniać, również wskazania off-label dla cabozantynibu, ale oczekiwania w pierwszej linii leku Tecentriq wraz z Avastinem i to bardzo istotnie wydłuża życie pacjentom. Jest to terapia najbardziej polecana przez towarzystwa naukowe, także to. No i oczywiście też kolejna rzecz, chłoniaki, oczekiwane terapie. Tutaj dwie terapie, które były na liście technologii lekowych o wysokim efektywności klinicznej, terapie CAR-T. Obydwie weszły, wydawało mi się, że jedna, ale ostatecznie firmy zdecydowały dać dobre warunki. No i Polivy, które również we wcześniejszej linii wszystkiego brakowało, wszystkie terapie bardzo istotne, no bardzo innowacyjne, także no dużo, dużo na pewno się dzieje.
To dobre wiadomości i zawsze cieszą się z nich pacjenci, ale proszę powiedzieć, ponieważ pacjenci obawiają się, że sytuacja, którą mamy teraz, wojny, która toczy się na Ukrainie, może spowodować, że to tempo refundacji nowych leków spadnie. Czy mają się czego obawiać? Czy mamy te pieniądze zagwarantowane na kolejne leki? Czy jest szansa, że będą się ukazywać nowe?
To nie jest tak, że mogą się obawiać, ponieważ tak jak wiemy, bardzo dużo dawaliśmy, no i owszem, oczekuję dużo terapii nowych, ale też bardzo dużo już zostało objętych i tu objęcie, w szczególności w terapiach nowotworowych, Te terapie są coraz powszechniej stosowane w coraz większej liczbie ośrodków. Jeszcze terapie chorób rzadkich też jeszcze nie zostały uruchomione, także na pewno w tym roku coraz więcej pacjentów będzie otrzymywało innowacyjne terapie. A oczywiście też na pewno nie zamkniemy nowych terapii w każdej liście, na pewno część będzie, nie wiemy jeszcze jak dużo.